Oficjalnym Telegramie pojawiła się dyskusja na temat azjatyckiego dinozaura żyjącego na drzewach. Zapraszam.
But this new arrival is not deterred.
Mam dwie teorie na ten temat. 1. Mikroraptor ten dość niewielki dinozaur z Azji, a na dodatek w koronach drzew, szybując pomiędzy nimi. Problem jest taki, że jest za mały, możliwe, że bardziej pasuje tu jego bliski krewny, którego nazwy nie wymówię. Poza tym trzeba byłoby go znacząco powiększyć względem tego, jaki był w rzeczywistości. 2. Sinornitozaur, on również żył w Azji. Była taka teoria, że był jadowity, to w sumie ciekawy pomysł na ability. Niestety możliwe, że usuną Celofyza podobnie jak Velo. Mam nadzieję, że to się nie stanie, bo Celofyz jest bardzo fajny, a wystarczy dać mu kilka zmian, ale to później. Podsumowując, nie wiadomo, co dodadzą do The Cursed Isle. Miłego dnia.